Pragnę za pośrednictwem tego kanału podzielić się z Tobą tym, czego doświadczam w życiu i w Kościele. Każdego dnia spotykam na drodze swojego życia ludzi, którzy mnie inspirują, a ich historie skłaniają do refleksji. Zachęcam Cię, byś słuchając udostępnionych przeze mnie treści, spojrzał na codzienne sytuacje i spotkania przez pryzmat Ewangelii. Zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego kazania, a jeśli uznasz je za wartościowe, udostępnij je proszę innym i zasubskrybuj mój kanał. Jest takie powiedzenie funkcjonujące w świecie biznesu: do biznesu można tylko zaprosić. Rok temu, ponad rok temu odwiedził mnie mój kolega, z którym mam relację zbudowaną od wielu lat. Jeszcze z czasów, kiedy pełniłem posługę dyrektora Caritas, był jednym z tych, którzy w sposób znaczący wspierali różne projekty, które prowadziliśmy. Człowiek o wielkim sercu, filantrop, darczyńca. Mamy relację do dzisiaj. Pojawił się i złożył mi propozycję. Tworzą pewien ośrodek, placówkę, która będzie służyła wyjątkowo trudnej grupie, będącej w bardzo skomplikowanej sytuacji życiowej, i zapytał, czy nie chciałbym w tym uczestniczyć. Wzbudziło to moje zainteresowanie i wyraziłem chęć przyjrzenia się temu projektowi. Od ponad roku spotykamy się cyklicznie, mamy miejsce, budynek, personel medyczny, a w międzyczasie pojawiały się różne inne propozycje i coraz częściej mówi, a może jeszcze to byśmy zrobili, może jeszcze to, kolejną rzecz. Mówię do niego 3 dni temu, posłuchaj, zróbmy jedno, a dobrze. Skoncentrujmy się na jednym projekcie i go w sposób perfekcyjny poprowadźmy. I w tym kontekście postawiłem mu takie pytanie. Mówię, powiedz mi, co dla ciebie jest najważniejsze? Co pochłania najwięcej twojej uwagi? W co angażujesz swoją energię? Co jest bliskie twemu sercu? Zamilkł, przez dłuższą chwilę myślał, a potem odpowiedział mi tak. Ania i nasz syn, Aleksander. Zaskoczyła mnie ta odpowiedź, bo moje pytanie dotyczyło innej sfery życia. Ale kiedy się zastanowił, powiedział, że to jest dla niego najważniejsze. A wiem to też od niego, że od dłuższego czasu ten związek jest w kryzysie. Próbują coś zrobić, różnie to wychodzi i mam wrażenie, mogę się mylić, że łatwiej jest uciec czasami w inne rzeczy, niż problem rozwiązać, bo to jest trudne. Dlaczego wam o tym mówię? Usłyszeliśmy dzisiaj fragment Ewangelii, kiedy Jezus mówi do swoich uczniów: sprzedajcie wasze mienie, dajcie jałmużnę.
Sprawdźcie sobie trzosy, które nie niszczeją, skarb niewyczerpany w niebie. To zachęta dla jego uczniów i zamyka to ten wątek jednym ciekawym zdaniem. Bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Myślę, że jest to okazja, aby zapytać się dzisiaj tak uczciwie, co jest twoim skarbem, najwyższą wartością, czemu poświęcasz dużo uwagi i energii, co byś poświęcił, zostawił dla innych rzeczy. Bo to pokazuje, gdzie jest twoje serce. Czasami, gdy czytam różne książki, to zauważam, że w świecie funkcjonuje pewna prawidłowość. Nie w tym duchowym, ale w tym zwykłym, w którym żyjemy. I takie zdanie zaprząta moją głowę, bo jest w jakiś sposób zbieżne ze słowami Jezusa. Brzmi ono następująco. Tam, gdzie idzie twoja uwaga, tam idzie twoja energia. Na czym skoncentrowana jest twoja uwaga, sfokusowana, to tam podąża twoja energia. To, co regularnie karmisz uwagą, będzie rosnąć, będzie wzrastać w twoim życiu. Czy to będzie stres, czy to będzie pokój, czy to będzie twoja pasja albo frustracja. Czemu poświęcasz uwagę, to naprawdę rośnie i eliminuje inne obszary z naszego życia. Skupiając się na czymś, czy to dobrym, czy to złym, jak gdyby przyciągasz tego więcej. Czasami nie jesteśmy świadomi tego mechanizmu. Czasami nosimy w sobie jakieś zranienia z przeszłości, ktoś nas skrzywdził, źle potraktował i nieustannie o tym myślimy. Żyjemy w poczuciu krzywdy i to poczucie w nas narasta. Spotykają nas potem inne, przykre tego typu rzeczy. I odwrotnie, jeżeli będziemy koncentrowali naszą uwagę na tych dobrych rzeczach, pozytywnych, je wspominali, to one będą przychodzić. Spróbujcie się temu przyjrzeć. I nie bądźcie zdziwieni, kiedy odkryjecie, że tak to właśnie działa. Kiedyś mój kolega, który ma firmę transportową, powiedział do mnie, że w jego firmie ma tylko jeden model, typ samochodów ciężarowych. Są to DAF-y.
A tych aut jest wiele. Volvo, Scania, MAN, Mercedes. Pytam, dlaczego DAF-y? A on, bo DAF-y są najtańsze. I złapałem się na tym, że kiedy potem podróżowałem, jeździłem drogami, zacząłem zauważać DAF-y. Nie widziałem ich wcześniej. Ta myśl mi zaprzątała głowę i zacząłem to zauważać w życiu. To tylko przykład, jak to działa w naszym życiu. Jak komuś się podobają, załóżmy, czerwone samochody i chciałby taki mieć, to będzie je zauważał. Nie będzie widział żółtych, niebieskich, czarnych, białych. Będzie zauważał czerwone samochody. Tak jest skonstruowany nasz mózg. I tak to działa w życiu. Warto być tego świadomym. Tam, gdzie idzie Twoja uwaga, tam jest skoncentrowana Twoja energia. I słowa Jezusa, gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Spróbuj się zastanowić, co jest Twoim skarbem? Czemu poświęcasz najwięcej uwagi? Co Ciebie zajmuje i absorbuje? Spędza Ci może sens, powiek? Czy to są dobre rzeczy, które Cię rozwijają? Czy też takie, które czasami sprawiają, że zasklepiasz się w jakiejś jednej sferze życia, a reszta Ci ucieka? Gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Zbadaj, gdzie jest Twój skarb, bo tam będzie Twoje serce. Amen.
Z całego serca dziękuję za wysłuchanie udostępnionych przeze mnie treści. Mam nadzieję, że pogłębią one Twoją wiarę i wniosą coś dobrego do Twojego życia. Twoje wsparcie oraz modlitwa są dla mnie inspiracją i motywacją do dalszego dzielenia się Słowem Bożym. Jeśli chcesz wesprzeć kanał, zapraszam Cię do odwiedzenia opisu filmu, gdzie znajdziesz informacje, jak można to zrobić. Z góry dziękuję za każdą pomoc i za to, że jesteś częścią tej duchowej wspólnoty. Do usłyszenia i do zobaczenia.